Bezpieczeństwo polityczno-gospodarcze kontra liberalizm i totalitaryzm. Część ósma. Zastępywalność i współpraca. I jak ta zastępywalność i współpraca ma się w totalitaryzmach, pierw powiem. A więc owszem, jest tam, patrz Korea Północna, patrz kraje islamskie, tam jest mocno postawione na prokreację, na rozmnażanie się aż do bólu. O, tutaj w świecie islamskim to każda kobieta to 5, 6, 7 dzieci najlepiej, tak jak w średniowieczu. Ale ten właśnie totalitaryzm, czy to religijny, czy polityczny, czy jakiś rasowy, do tego stopnia jest potężny, że tak powiem, do tego stopnia ciśnie, że wyklucza wręcz indywidualne myślenie. I patrz świat islamski, patrz Korea Północna i patrz wszystkie, gdziekolwiek by nie były układy totalitarne, jest problem z rozwojem, z postępem. Dlaczego wszystkie kraje arabskie i często też i azjatyckie, gdzie właśnie też tak krótko taka musztra trzymana, bardzo dużo, zanim one same opanowały jakąś technologię, to kluczowo, super, bardzo mocno wspomagały się wszystkimi inżynierami tu z świata zachodu. No właśnie dlatego, że przez ten wszelkiego rodzaju zamordyzm, jakby kreatywne myślenie, którego kluczem jest indywidualizm, jest blokowane. No po prostu, nie ma indywidualizmu, to nie ma takiego po prostu jak gdyby możliwości swobodnego, kreatywnego myślenia. No bo wszystko musi być gdzieś kluczowo przez jakąś doktrynę totalitarną, czy to religijną, czy polityczną, trzymane za pysk i tam jakkolwiek ktoś się coś wychyla, to już od dziecka jest jechane, jechane z nim, szlifowany jest. Nie wolno tak i tak dalej, nie? A więc jak najbardziej zastępywalność jest tam aż do bólu, aż nad. I współpraca też tam na tą współpracę, jeżeli to ma być za sprawę, czy tą religijną, właśnie tak tu świat islamski, czy tutaj też Korea, czy w ogóle jakieśkolwiek totalitaryzmy, no to za sprawę tu wszyscy pracujmy, działajmy razem, tu kolektywnie, to jak najbardziej, aż do bólu. Tylko mówię, to jest tak mocne, że wręcz miażdży, likwiduje indywidualizm, a przez to nie ma kreatywności, a przez to nie ma postępu. I tyle. A jak się ma w liberalizmie? A w liberalizmie znowu indywidualizm jest wręcz priorytetowy do bólu, do maksa, aż tak bardzo, że już od dziecka uczy się, czyli w liberalizmach od dziecka uczeni jesteśmy rywalizacji z innymi. Nie współpracy, tylko rywalizacji. I zwróćcie uwagę, czy w podstawówkach, czy w szkołach, potem średnich, czy w pracy, czy coś. Rywalizuj, drap się, gryź, wygryzaj, tylko walcz o swoje, a wszystko wszystkich innych miej gdzieś. Tylko twoje się liczy, tylko ty, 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 jeszcze raz ty. A a reszta nieważne. I to co do czego to prowadzi? Po pierwsze, do patologizacji wręcz współpracy. Nie ma tam współpracy, chyba że jakaś wymuszona współpraca biznesem, ale jak tylko biznes się skończy, to niegdysiejsi wspólnicy są wręcz gotowi się pozabijać. I tak niejednokrotnie mówię, nie może aż do ale i do zabójstw nieraz dochodzi. W każdym razie tak niejednokrotnie we różnych spółkach było, stąd po przysłowie na spółki srają jaskółki, ale faktycznie w świecie kapitalistycznym tak to działa. Druga sprawa to zastępywalność. W związku z tym w liberalizmie teraz zastępywalność też jest licha, no bo skoro tak wszyscy z sobą rywalizują, gryzą się, szarpią i tak dalej, no to często w taki jak gdyby brutalny świat, takiej ciągłej rywalizacji i konkurencji wielu ludzi nie chce sprowadzać dzieci, bo się po prostu boi, żeby tym dzieciom nie robić jakiejś krzywdy, że no faktycznie taki lwi świat, gdzie o wszystko trzeba tak się bić, no to jakie to szczęście ma być dla tego dziecka, nie? A więc raz, że z tego tytułu wielu obawia się na sprowadzanie dzieci, potem często przez takie chore rywalizowanie i drapanie, wygryzanie się i tak dalej, świat jest po prostu dużo mniej stabilny, mniej bezpieczny i to też z tytułu zagrożenia tego poczucia bezpieczeństwa fundamentalnego też wielu ludzi no, obawia się jeszcze sprowadzać w coś taką dzicz dzieci, żeby właśnie z obawy, czy sobie poradzą, raz, że sami mogą mieć kłopot, to jeszcze mogą nie zabezpieczyć odpowiedniej przyszłości i rozwoju swoim dzieciom. No i trzecia sprawa, przez to, że jest właśnie takie drapanie, gryzenie, rywalizacja, to często jest tak, że jedni mają gigantyczny nadmiar kapitału, a inni wręcz totalną biedę. I to też powoduje, że w takim układzie część ludzi z braku pieniędzy, po prostu z braku pieniędzy i z obawy przed takim jak gdyby lwim światem też nie sprowadza dzieci, no bo żeby tym dzieciom nie było po prostu, że z obawy, że nie zapewnią im odpowiedniego bezpieczeństwa. Raz, że mają za mało środków, a dwa, że ten świat liberalny zazwyczaj jest zbyt lwi, zbyt agresywny. No i dlatego liberalizm jest rozwinięty aż do bólu, aż do właśnie takiej chorej samozagłady i tam jak najbardziej jest wtedy kreatywność na maksa, jest bardzo duży postęp, ale strasznie dużym kosztem właśnie współpracy i zastępywalności. Bo dlaczego w tych wszystkich światach Zachodu Jest taki problem, był zawsze taki problem demograficzny. I wszyscy sobie tłumaczą, bo wygodnictwo, bo to, bo tamto, gówno prawda. I wygodnictwo może też, ale wygodnictwo jest narzucone tym konsumpcjonizmem, tymi reklamami, bo wszystko się za bardzo kręci wokół kasy, wokół tego rywalizowania, drapania, gryzienia się, że coraz więcej, więcej, mocniej, bardziej. I automatycznie takie coś, taki lwi świat, nawet opływający w bogactwach, za bardzo odbiega od takiej prozy życia, jak macierzyństwo, dzieci, rodzina, to, tamto i tak dalej. I to faktycznie przytłacza. Wielu ludzi też z tego powodu nie miało dzieci. A więc jest taka właśnie w liberalizmie głównym. Dlatego świat Zachodu, mimo że opływał w dobra i pieniądze, to jak było w czasach powojennych, to miał problem demograficzny, poważny problem demograficzny i potrzebowali tu ludzi właśnie z Europy Wschodniej, gdzie całej tej lwiej narracji nie było i ludzie się faktycznie normalnie rozmnażali, a tam zaprzestali, bo po prostu nie tylko z braku środków, nie tylko z braku dóbr, bo tam dóbr było o wiele, wiele więcej jak tu, ale właśnie z tej psychozy takiej konsumpcyjno, agresywno, drapiącej się o wszystko, o szarpanie się o to, żeby mieć jak najwięcej i tak dalej, no to te wymagania wzrastały, że już potem nie wiadomo jakie warunki higieniczno-sanitarne, lepiej wszyscy w laboratoriach powinni jakichś dziwnych żyć, żeby już mieli super higienicznie, kurde, syntetycznie, nie wiadomo jak. I przez to wielu ludzi, no sorry, powiedziało, to ja nie dam rady w takich wyśrubowanych okolicznościach tam utrzymać tych dzieci, jeszcze je tam potem jakoś wykształcić i tak dalej. Dlatego cały świat Zachodu popadł w bardzo poważne problemy demograficzne. Uważam, że to jest kluczowy, kluczowy powód. Takie właśnie lwia taka propaganda takiego wyśrubowanych, idiotycznie wyśrubowanych norm. No rozwiązaniem jest kolektyw indywidualistów, czyli wypośrodkowanie między właśnie tym wszelkim totalitaryzmem, który gnoi, dławi indywidualizm, przez co blokuje postęp, a zarazem, który też trzyma w ryzach właśnie ten liberalizm, czyli żeby ten indywidualizm znowu nie wybuchł jak bomba i nie sprowadził wręcz samozagłady, samobójstwa tym takim lwim tempem, tym takim agresywnym postępem, że po trupach do celu. Kolektyw indywidualistów, po prostu. Jednocześnie faktycznie wszystko to, co dobre z tych systemów totalitarnych wyciągnąć, czyli to współpracę, zastępywalność i tak dalej, a z drugiej strony Nie dławić indywidualizmu, żeby był właśnie postęp też techniczny, bo to jest bardzo ważne. To jest też kluczowe. Ale nie może być wszystko oparte tylko na postępie technologicznym, bez takiego myślenia społecznego. I odwrotnie, nie może być wszystko oparte tylko na jakiejś totalitarnej ideologii, bez uwzględnienia indywidualizmu. See you later!